Pora na najpotężniejszy pojedynek wirusów, bo jest dzisiaj ze mną nexe, cześć!
Dzień dobry!
Słuchaj, ja daję gotowość i słuchajcie, moi drodzy, wziąłem sobie takie perki generalnie, że zrespię się w randomowym kraju, a wy walnijcie oczywiście czystą łapkę w górę oraz czystego suba, ze względu na to, że e, no trzeba mieć po prostu czyste łapki, prawda?
Witam. <laughs>
Więc dobra, zobaczmy w takim razie, w jakim kraju ja się zrespię. Czekam, aż ty wybierzesz, stary, bo ja jestem...
Wybrałem, wybrałem, wybrałem.
O, okej, okej, dobra, tu, tutaj całkowicie bym, znaczy w tym, w tym miejscu bym totalnie, stary, nie poleciał nigdy w życiu, tyle ci powiem.
Mm. Nigdy w życiu byś nie poleciał, rozumiem.
Nigdy w, ży- nigdy w życiu, nigdy w życiu, ale generalnie mam duże bonusy, stary, przez to, że...
Tak, to nie, to ja generalnie nie wiem, bo ja niestety nie mam za dużo dużo genów, bo tam na początku jak się wybiera, to tam wiesz, tam możesz wybierać.
E... O, o, o. Aha.
Ja niestety miałem tylko dwa odblokowane, je wziąłem, więc nie jest kolorowo, jak to nawijał e, pewien znany polski raper.
Nie no, pewien... Tak, poznański, poznański oczywiście.
<laughs> Tak, <laughs> poznajesz.
Ja generalnie w ogóle chciałbym e, powiedzieć tutaj jedną wspaniałą rzecz, ze względu na to, że moi drodzy trwa akcja hashtag zostań w domu, to napiszcie e, wspaniały komentarz, jeśli oczywiście jesteście w domu.
O.
Ja będę starał się przypinać serduszka to raz, a dla tych osób, które siedzą w domu, mam kodzik właśnie na Plague Inca, więc jeśli chcecie go zgarnąć, to zostawcie mi suba. Możecie też nexe subować, zostawcie łapę w górę i napiszcie, i napiszcie, że siedzicie w domu.
No możecie, no możecie.
Tyle wystarczy.
Dobra, generalnie słuchaj, mamy trzy tysiące zarażonych, ty masz siedemset, więc póki co jestem na czele, ale no ta gra rozwija się tak szybko, że zaraz, zaraz...
Skręć. No, no, no. Oj, stary, spokojnie, spokojnie. Powiem ci tak, ja generalnie dostaję duży, w ogóle chciałem powiedzieć, że duży bonus i ciągle nawiązujemy do jednego poznańskiego rapera.
Tak. <laughs>
No, ale powiem ci, stary, że teraz, teraz, teraz bawię się w pewną rzecz, w sensie te, testuję, testuję jedną metodę rozprzestrzeniania się e, mojego wspaniałego wirusa bożego.
Dokładnie tak. Mhm. No słuchaj, ja mam sto tysięcy już ponad, generalnie chciałem powiedzieć, sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt, ty masz pięć, no więc...
Ale poczekaj, poczekaj sekundkę, wiesz?
No czekam, czekam, jasne.
Bo jest kwestia, bo jest kwestia taka, że jak spuszczę na ciebie mojego ptaka, to się wszyscy zarażą. To już możesz się domyślać, w co poleciałem.
No, nie pu- a możesz, a możesz na mnie nie puszczać ptaka, proszę?
Czekaj, nexe, czekaj.
No weź nie puszczaj ptaka, stary, mam dwa i pół miliona zarażonych.
E, e, <laughs> o! Słuchaj, mój ptak poleciał w takim razie już w stronę Euro... Czy, czy to... Czekajcie, bo ja generalnie, em, jeśli chodzi o...
Tak.
Jeśli chodzi o... A, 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 o geografię, przepraszam. Widzicie, nawet mam problem z myśleniem, ale kogo to dziwi.
<laughs>
Moje ptaki generalnie myślałem, że wleciały do Watykanu przez chwilę i...
Okej, jednak nie wleciały.
Jednak nie wleciały, jednak nie wleciały.
Słuchaj, czterdzieści pięć milionów do stu tysięcy, Yoshi, weź tam się ogarnij trochę, bo lipa jest jakaś straszna w ciebie.
Przepraszam, przyjacielu, ale generalnie tak, czekaj, tutaj...
Nie no, ja, wy, ja wybaczam, bo to tylko na moją korzyść, słuchaj.
Dewoluuj. Sprawa jest prosta, sprawa jest taka, że ja...
O, witam.
Znalazłeś mnie?
Nie, dotarłem do fajnego kraju, wiesz, po prostu.
Jezu, dobra, okej, bo ja już się obsrałem, bo, bo, bo słuchaj, ja mam takiego perka w tym momencie, że na początku dostaję więcej D N A, ale jak ty mnie odkryjesz, to dostajesz jeszcze tego D N A ode mnie, tak wiesz, w prezencie, co nie?
<laughs> Tak? A, okej, no, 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 rozumiem.
Ze, ze względu na to, że jesteśmy przyjaciółmi wspaniałymi i wszyscy nas shipują, szczególnie jak siedzimy w łódce w Minecrafcie, e, to, to, to z tego też powodu stwierdziłem, że, że zrobię ci dobrze w ten sposób.
Tak, zdecydowanie. No, no, no. Zrobisz mi dobrze, super, dziękuję.
Tak, dokładnie.
Bo generalnie to mam dwieście dziesięć milionów zarażonych, a ty masz jedenaście milionów, więc weź się, Yoshi, do siebie, proszę ogarnij.
O wow, ale czekaj, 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 bo ja tutaj idę w ciepełko, czyli generalnie rozwijam swoją prawo- prawowitą funkcję.
No ja też, ja też idę w ciepełko, słuchaj.
Ojojoj, stary, Ojej, oj, stary, powiem ci tak, teraz zacznę, teraz zacznę latać.
<laughs>
La, la...
No lecisz, lecisz, sto milionów już do dwustu dziesięciu. U mnie to...
O, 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 ale, ale, ale leci, ale leci i widzę cię, widzę cię, stary, widzę twoje kropeczki.
No. Dobra. Ja też, ja też się widzę, widzę, no na, na Madagaskarze, nie umiem, nie, to jest Arabia Saudyjska, jestem debilem, Madagaskar jest na dole, przepraszam.
Jak Madagaskar, Mada, Mada, Madagaskar. No ej, powiem ci, że ja generalnie przejmuję praktycznie już cały jeden kontynent.
Dobra.
Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę z tego, jaki to kontynent.
No to to stary, nie, nie zdaję.
Ej, w ogóle idę w to. Liczne gatunki i zwiększa zaraźliwość. O, ja miejskich.
Eee,
O kurde, ej, w ogóle nigdy nie leciałem. Dobra, zdradzę ci, nigdy le- nie leciałem w zwierzęta, co nie? E, więc to może być, to może być mega ciekawe.
tak, no, no, no.
To mega ciekawe.
Zwierzęta, generalnie ja, ja czytałem trochę komentarzy przed naszymi filmami i ludzie mówili, że zwierzęta zwiększają, wiecie, znaczy wiesz, syndromy tego, syndromy i objawy, co nie?
No.
Więc ja a jakoś gramy na bakterie, ja wolę w to nie lecieć.
O kurde.
Ja sobie zagram po prostu jest pierwszy, ej, generalnie to masz osiemset siedemdziesiąt sześć milionów, nie wiem kiedy.
Aha. E, ja wiem, co tam, co, co tam nexe słychać u ciebie? Skąd to zwątpienie?
No u mnie, no u mnie słabo na razie właśnie, no lipa, lipa, stary.
Umiejętności. Gra ewoluuje. Czekaj, czekaj, ja, ja, ja teraz tak, ja sobie muszę punkciki zbierać oczywiście. Chciałbym poprosić widzów, byście pisali w komentarzu, kto według was wygra. I chciałem też powiedzieć, że dogrywka będzie u Nexe, więc e, tak, tak.
Mm. Tak, będzie u mnie, zapraszam.
Jezu, ile kropek mi wyskakuje w ogóle.
No właśnie, u mnie póki co pusto, stary, powiem ci. Okej, jestem w twoim kraju.
Co?
No, nie, nie, w sensie, że...
Nie. Aha, dobra, wbiłeś się tak troszeczkę.
Do... O, dobra, po, doleciałem do tych krajów, gdzie, gdzie jesteś ty.
Okej. A znalazł... Nie, nie znalazłeś mojego docelowego miejsca.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Wiesz co, jestem tylko po prawej stronie Afryki póki co.
Dobrze. O jajaj, ale się w Chiny wbijam!
Dobrze, wbijaj się.
Ale ilość zarażonych rośnie, stary. Powiem ci tak.
O Jezu, masz stary ponad miliard więcej niż ja. No ale dobra, to przez Azję, więc Azja spoko, Azja, na Azję jeszcze przyjdzie czas.
No.
E, u mnie póki co jest tragedia.
Pójdziemy w to.
Mam w Japonii jedenastu zarażonych, to jak w Polsce prawie.
Mhm.
Nie no, w Polsce jest dwieście teraz gdzieś.
O. Nie, w Polsce jest dwieście? Ty w...
Nie no, na moment nagrywania filmu jest sto pięćdziesiąt, ale pewnie kiedy wy to oglądacie, to już jest ponad dwieście albo trzysta, albo kiwie dwa tysiące.
Okej. Tak, jak ci, jak ci debile, jak ci debile dalej będą robić sobie jakieś domóweczki, a...
Eee, tak, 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 no.
A starzy ludzie będą dalej kampić pod Tesco, żeby zrobić zakupy, no to rzeczywiście tak może być.
<laughs> Okej, dobra, poleciałem e, ostro, teraz powinno mi ruszyć, tylko że ty no masz Azję przyjmujesz, więc pewnie dalej będziesz na plusie.
No, to rzeczywiście tak może być.
Ty czemu ty masz pół świata już?
Plus i minus. Nie, nie mam połowy świata, po prostu mam...
Masz cztery miliardy ponad.
No bo w Chiny wleciałem, no tam jest najwięcej ludzi.
No ale nie aż tyle.
Znaczy, no ja nie wiem ile jest, ale czekaj, tu, no półtora miliona jest. Aha, rzeczywiście mam dosyć dużo.
Ja pierdzielę.
Znaczy powiem tak, cała Afryka generalnie płonie w tym momencie. W sensie...
O Boże, stary.
W sensie Afryka zazwyczaj płonie, bo jest tam ciepło, ale...
Dobra, mi też kropeczki wyskakują, ale ej.
O kurde, objawy, dewoluuj. Dobra, umiejętności.
Dobra, ja na razie nie mam żadnych objaw, ale kropeczki wyskakują. Dobra, ja dotarłem do Europy w końcu. O nie, zmutowano mi objaw, wolałbym nie.
Dobra, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Kurde, w kropkę nie kliknąłem sobie. Teraz mnie dupa boli potężnie. Dobra, powiem tak. Ja mam pro... Mamy, widzę, że problem z jednym kontynentem.
Dobra, jestem w Afryce.
Mamy problem...
Mamy, mam twój kraj startowy w końcu, super.
Brawo, Nexe, brawo. To właśnie punkty dla ciebie w prezencie, mój przyjacielu.
Ty, a ty masz mój, czy nie?
Eee...
Nie, chyba? Chyba nie.
O kurde, to dziwne. Dobra, i w tym momencie powinno to polecieć wszystko, wydaje mi się.
Dobra.
Tak, dobra, w tym momencie le lecę, tylko coś dalej.
Zróbmy w ten sposób.
Ej, kurde, bo ja totalnie przegrywam, stary.
Ja mam... Nie no, spokojnie, odkujesz się jeszcze.
No właśnie, wątpię, stary, bo ile...
Odkujesz się. Ups, upsi, upsi. O, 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 ej, wbiliśmy się, wbiliśmy się, wbiliśmy się w ten kontynent, wspaniale.
Okej, dobra.
Ej, nie! Znalazłem, ty w Brazylii zacząłeś!
Tak, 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 ja zacząłem w Brazylii, no. E, a ty...
Jak ty się tak znalazłeś szybko w, w Afryce w sumie?
Mm, wiesz co, nie wiem, jakiś samolot poleciał do Madagaskaru. Ty, ej, jest potężna lipa, stary, bo ja mam półtorej miliona dopiero, ja się dopiero jeszcze w, ja się w Chinach na przykład jeszcze nie biłem, dwudziestu zarażonych w Chinach.
O, o, o. O, no powiem ci, że w Chinach niezbyt dużo ci zostało, żeby zarazić tak.
Dobra, czekaj, ja mam trzydzieści punktów, dobra.
O, dobra, dobra, oj Grenlandio, oj Islandio, oj, coś czuję, że, że potężnie będzie.
O nie.
Ja tylko, słuchajcie, uuu, co się dzieje?
O nie. Chiny, proszę, proszę, Chiny, błagam, no Chiny.
Moi drodzy,
trzydzieści na sobie w Chinach, znaczy możesz nie zarażać całego świata, proszę?
N- nie? Y
Dobra, ja jestem na plusie teraz, trzy i pół miliona do sześciu, no shit!
o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, robimy tak w takim razie.
O nie.
Ja, ja w ogóle chciałbym tylko naprawdę przypomnieć, byście myli łapy, bo naprawdę, moi drodzy, jeśli wy nie będziecie myć rąk, to się będzie tak działo. Wy wiecie o tym, mam nadzieję, że tak.
Dokładnie, tak będzie.
Nieładnie nie myć rąk, szczególnie, że dotykacie się później. W sensie, w sensie nie w tym sensie.
O nie. Dobra, cztery i pół miliona. Dlaczego w Chinach mam siedemdziesiąt dwóch zarażonych dalej?
Nie wiem, nie wiem. Yy, się
Czy ty gro możesz działać? Co w Chinach działa? Wielkomiejski kraj. Ja pierniczę, ej, nie wiem.
yy,
O nie.
mało, mało, mało miasteczkowe te Chiny trochę się zrobiły.
Ja nie mogę, nie, dobra, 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 dobra.
Zaraz.
Robimy tak.
Dobra, generalnie powiem tak, wbiłem się w bardzo bogaty kraj w tym momencie. Mianowicie w Kanadę.
Ja wiem, który, ja wiem, ja wiem, bo widzę właśnie, no. E, dobra, w Chinach mi rosną powoli, ja nie mogę, nie, to jest chyba koniec.
Mianowicie w Kanadę.
Ja chyba przegram.
Eee, a słuchaj, a, ej, ale powiem ci stary tak, ale powiem ci stary tak, generalnie w tym momencie to najlepsze jest to, że mamy zero procent szansy na znalezienie leku, więc wreszcie nauczyliśmy się jakoś grać w tą grę, jakoś.
pięć miliardów do sześciu i pół. To ja nie mam nikogo w Chinach. Tak. Tak.
Ja, no, ja, jakoś lepiej gra.
Ej, bez kitu jakoś, no.
Jeśli się zgadzacie, to zostawcie nam lajka, żeby nie było smutno. Dobra, generalnie tak.
Jezu, a czy świat może, proszę, Chiny dwadzieścia osiem, proszę, proszę?
Regularne dochody D N A w zależności od liczby zgonów, które... O kurde, o kurde, o kurde, ej. Dobra, ja generalnie...
Um,
Patogen wzmacnia ochronę systemu, e, utrudnia choroby zarażone sobie. Dobra, dobra, dobra.
łatwiej
B, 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 dobra, lecimy w to w takim razie.
Dobra, ja wiem już co wziąłem i teraz e, powinno polecieć.
No.
No te Chiny mi nie lecą, mam na razie mi... O, jest pierwszy milion w Chinach.
Dobra, stary. Wydaje mi się, że to jest czas, żeby... Um,
Dobra, lecą, lecą mi Chiny, lecą mi Chiny, dobra, lecą mi w końcu Chiny.
Patogen ewoluuje, lepiej obierać cel nieco słabszych systemów.
I...
Dobra, lecimy w to, lecimy w to, lecimy w to, lecimy w to.
Okej, e, jak tam praca nad lekiem w ogóle? Chyba u nas... zero zero, o kurde.
Zero, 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 zero.
O, dobra, stary, dobra, poleciało, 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 tak, poleciało.
Nie, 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 nie. Co ty mi robisz? Ej, nie, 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 bo...
Patrz, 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 patrz.
No to fuck, ty mi przejmujesz teraz zarażonych.
Leci, leci.
Nie,
Tak jest! siedem miliardów ponad!
Nie! Ta walka...
Dawaj, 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 dawaj! Jezu, równo jest, stary! Jest!
Czy ty sobie robisz ze mnie pieprzone żarty w tym momencie?
Tak! Wiesz co, wiesz co zrobiłem?
Wiem, zacząłeś zarażać moich zarażonych.
Eee, wy... Tak, zacząłem zarażać twoich zarażonych po prostu i przeszło jakoś, bo stary, to naprawdę było bardzo blisko. Ty miałeś praktycznie cały świat zajęty od, nie wiem, trzy, kilku minut.
Ja... Stary... Ja już, ja już miałem tego perka prawie kupionego.
O!
Słuchajcie, w takim razie, moi drodzy, katarowirus przezwyciężył myszojelenia, moi drodzy.
No, mnie przezwyciężył od trzech dni.
Zapalcie znicza. I słuchajcie, przypominam, że kolejny odcinek będzie u nexe. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie, poprzednie odcinki, Instagram już hito mają w ogóle wbijajcie i Discord też w opisie. Możecie sobie ze mną tam pogadać i, po, i poszkalować wielkich Polaków.
Dokładnie.
Cześć!
Pa, pa!